Gdy w okresie ustroju feudalnego młoda burżuazja Europy zaczęła budować obok drobnych warsztatów cechowych wielkie manufaktury i posuwała w ten sposób naprzód rozwój sił wytwórczych społeczeństwa, to nie wiedziała ona oczywiście i nie zastanawiała się nad tym, do jakich konsekwencji społecznych doprowadzi ta innowacja, nie uświadamiała sobie i nie rozumiała, że ta drobna innowacja doprowadzi do takiego przegrupowania sił społecznych, które musi w końcu wywołać rewolucję zarówno przeciw władzy królewskiej, której dobrodziejstwa ta burżuazja tak bardzo ceniła, jak przeciwko szlachcie, jakkolwiek najlepsi przedstawiciele burżuazji często marzyli o dostaniu się do szeregów szlacheckich. Chciała ona po prostu zmniejszyć koszty produkcji towarów, rzucić jak najwięcej towarów na rynki Azji i dopiero co odkrytej Ameryki oraz otrzymać jak najwięcej zysków. Jej świadoma działalność ograniczała się do ciasnych ram tej codziennej praktyki. Gdy kapitaliści rosyjscy wraz z kapitalistami cudzoziemskimi usilnie krzewili w Rosji nowoczesny wielki przemysł maszynowy, pozostawiając nietknięty carat i oddając chłopów na pożarcie obszarnikom, to nie wiedzieli oczywiście i nie zastanawiali się nad tym, do jakich konsekwencji społecznych doprowadzi ten poważny rozwój sił wytwórczych, nie uświadamiali sobie i nie rozumieli, że ten poważny skok wzwyż w dziedzinie sił wytwórczych społeczeństwa doprowadzi do takiego przegrupowania sił społecznych, które pozwoli proletariatowi przyciągnąć do siebie chłopstwo i dokonać zwycięskiej rewolucji socjalistycznej. Chcieli oni po prostu jak najbardziej rozwinąć produkcję przemysłową, zawładnąć ogromnymi rynkami wewnętrznymi, stać się monopolistami i wypompować z gospodarstwa narodowego jak najwięcej zysków. Ich świadoma działalność nie wychodziła poza ramy ich codziennych, czysto praktycznych interesów. W związku z tym Marks mówi, w społecznym wytwarzaniu swego życia, to znaczy w produkcji dóbr materialnych niezbędnych do życia ludzi, ludzie wchodzą w określone, konieczne, niezależne od ich woli stosunki. Stosunki produkcji, które odpowiadają określonemu szczeblowi rozwoju ich materialnych sił wytwórczych. Nie znaczy to jednak, że zmiana stosunków produkcji i przejście od dawnych stosunków produkcji do nowych odbywa się gładko, bez konfliktów, bez wstrząsów. Odwrotnie, takie przejście odbywa się zazwyczaj przez obalenie w drodze rewolucji dawnych stosunków produkcji i zaprowadzenie nowych. Do pewnego czasu rozwój sił wytwórczych i zmiany w dziedzinie stosunków produkcji odbywają się żywiołowo, niezależnie od woli ludzi.
Trwa to jednak tylko do określonego momentu, do chwili, gdy nowo powstałe i rozwijające się siły wytwórcze zdołają należycie dojrzeć. Kiedy zaś nowe siły wytwórcze już dojrzały, wtedy istniejące stosunki produkcji i ich przedstawiciele, klasy panujące, stają się tą nieprzezwyciężoną zaporą, którą można usunąć z drogi jedynie przy pomocy świadomej działalności nowych klas, w drodze zastosowania przez te klasy przemocy, w drodze rewolucji. Tutaj ujawnia się najdobitniej doniosła rola nowych idei społecznych, nowych instytucji politycznych, nowej władzy politycznej, powołanych do zniesienia przemocą dawnych stosunków produkcji. Na gruncie konfliktu między nowymi siłami wytwórczymi a dawnymi stosunkami produkcji, na gruncie nowych potrzeb ekonomicznych społeczeństwa powstają nowe idee społeczne, nowe idee organizują i mobilizują masy, masy zespalają się w nową armię polityczną, tworzą nową władzę rewolucyjną i używają jej dla zniesienia siłą starego ładu w dziedzinie stosunków produkcji i dla ugruntowania nowego ładu. Żywiołowy proces rozwoju ustępuje miejsca świadomej działalności ludzi, rozwój pokojowy, dokonywanemu przemocą przewrotowi, ewolucja rewolucji. W walce z burżuazją, mówi Marks, proletariat z konieczności jednoczy się w klasę, staje się w drodze rewolucji klasą panującą i jako klasa panująca znosi przemocą dawne stosunki produkcji. I dalej. Proletariat wykorzysta swoje panowanie polityczne po to, aby krok za krokiem wyrwać z rąk burżuazji cały kapitał, aby scentralizować wszystkie narzędzia produkcji w ręku państwa, to jest w ręku proletariatu zorganizowanego jako klasa panująca i by możliwie jak najprędzej zwiększyć masę sił wytwórczych. Przemoc jest akuszerką każdego starego społeczeństwa brzemiennego w nowe.